Pani będzie kurwa lotać po, po skusach, jak tu jest kurwa na czterech. Wyny.
Jest miejsce.
Coś narobił tu.
Nic, wytarłem.
Wyny. Wyny. Bo starsza kobieta chce siedzieć.
Nie wiem, co to znaczy. To jest miejsce.
Wyny.
Nie wiem, co to znaczy.
To będzie Życzę pani.
Ale tyle miejsca zrobilibyście se ławki, a tu ludzie nie mogą na rozpatrzeć, że tak, że tak się dzieje.
I za to, i za to, i powie, to jak ją obgadujecie.
Ale jest miejsce, żeby usiąść.
A tu coraz to więcej.
Nie jest, a ja nie mam. Mieszkasz tu?
A tak trudno poprosić?
Wypierdalaj stąd. Jeden z drugim. Do czego się kurwa śmiejesz, gówniarzu?
Chodźcie do mnie.
Ale tyle miejsca tam by se
Chodź po twojego tatę.
Przecież wejdź do kolegi do domu albo do ogródka.
zrobili. A tu jeszcze dwa szczeble
Chodź po twojego tata.
Tam żeście już ławkę całkiem
wyrwane.
Super.
rozdupcyli.
Mm.
Chodź, chodź po twojego tatę.
Chodźmy do mnie.
Po twojego tatę chodź.
Po co?
Zobaczymy, jak wtedy będzie. Przyjdzie.